Witajcie moi drodzy. Dziś Maxx Travel nagrywa dla Was ostatnie wideo z Warszawy. Jestem tu właśnie na piętnastym piętrze i nagrywam piękny poranek. Jest siódma trzydzieści, bardzo ładne słońce. Grzeje od samego rana. Chyba najgorętszy dzień, który był podczas mojego pobytu. Także no szkoda, że wczoraj nie było. Wczoraj było pochmurzone, pochmurzone niebo. Przedwczoraj nawet troszeczkę tam kropiło i dzisiaj piękny dzień. No szkoda, że nie było wcześniej. No ale i tak jeszcze będę mógł dla Was coś nagrać. No, piękny widok na Warszawę. Także Warszawa się mocno zmienia. Kiedyś był tylko ten budynek Samsung, a teraz się wybudowało dużo, dużo więcej tych budynków. No, tam przede mną właśnie, przed tym budynkiem Samsung jest właśnie, są Złote Tarasy i dworzec kolejowy, tam właśnie muszę iść. I tam łapię pociąg i jadę na lotnisko. A prawdopodobnie, że łapię pociąg albo autobus, co, co będzie, co będzie szybciej, znaczy co będzie no, od ręki, tak? Także jest tam linia S trzy, S dwa i numer sto siedemdziesiąt pięć, czy bus sto siedemdziesiąt pięć. On, no wiecie o co chodzi, tak? Bus z numerem sto siedemdziesiąt pięć. No i tam też można pojechać właśnie na lotnisko. Ja zobaczę, co, co mi się tam uda. Idę na dworzec, no i mam nadzieję, że złapię e, jakiś pociąg tam. Jeden jeździ co godzinę, drugi jeździ chyba co pół godziny i tam jeszcze jest jakiś chyba nowy pociąg, ale nie, nie, nie jechałem jeszcze nim. Transport i na lotnisko troszeczkę wcześniej, żeby, żeby, żeby być wcześniej, tak? Chociaż tutaj mówię, no jeżeli złapię pociąg, no to tutaj nie ma korków, no autobusem no jest możliwość, że tam korek jakiś będzie. Dzisiaj jest normalny dzień, a nie, dzisiaj jest sobota, to korków nie będzie. Dzisiaj sobota, to spokojnie można też autobusem pojechać. No, jeszcze sprawdzę, jakie są koreczki i jak coś, to wezmę autobus. I ten. Aplikacja mówi, że się jedzie dwadzieścia minut, ale no nie sądzę, że się dwadzieścia minut jedzie, ale no być może. Nie? Dobra, to mój pokój. Taki jakiś niewielki dzisiaj, taki mini apartament. Zrobione takie mieszkanie na, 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 na takie flaty i, i jest okej. Być może jeszcze Wam dogram właśnie jak, jak zrobić podróż z dworca na lotnisko. No ale to prosta sprawa, nie? No ale mogę nagrać też dla Was, bo czasem może ktoś nie wiedzieć, więc spoko. Witajcie ponownie, nagrywam kolejne wideo, czyli idę stamtąd na piechotkę. No dopiero tramwaj jest, ale to ja doszedłem prawie do połowy drogi, ale to jest blisko. E, może z pięć siedem minut, czyli idę właśnie na dworzec centralny. Tam złapię pociąg, bądź też autobus. Dzisiaj sobota, więc korków nie będzie. Bo czasem są korki w tamtym kierunku, ale dzisiaj sobota, więc nie ma ruchu. Więc albo wezmę autobus, albo wezmę pociąg, w zależności co będzie szybciej. No i jadę, jadę na lotnisko. Co prawda jest trochę wcześniej. Miałem jechać około dziewiątej.
Najdalej, tak? Ale, ale obudziłem się wcześniej i no i jest ósma coś, już jestem w drodze. No, tak wyglądają właśnie tutaj budynki w tej Warszawie. Mówię, kiedyś tak za bardzo tego nie było, oprócz tego hotelu Intercontinental. Intercontinental. No, tam się pobudowało, ten, tam jest właśnie ten hotel Next, tu jest jakiś ten nowy wieżowiec, to jest pewnie jakiś office, on chyba jeszcze do końca nie jest skończony, a być może już jest skończony. Tutaj macie na lotnisko ósma pięćdziesiąt dwa, dziewiąta, to ten dziewiąta zero pięć e, i ten dziewiąta dwadzieścia osiem.
Odjazd pociągu o godzinie ósmej
E, I tu jest peron trzeci. Tak, tutaj też piszę, że na lotnisko tor czwarty, czyli to jest tor czwarty, peron trzeci.
Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter ze stacji do stacji Warszawa.
No i ja tutaj, ja tutaj właśnie jadę. Także z, z dworca centralnego normalnie można jechać pociągiem, takim właśnie o takim pociągiem na lotnisko, więc bardzo proste.
Około pięciu. Opóźnienie może uwagi na
Praktycznie widzę, że tutaj co pół godziny jest jakiś właśnie jeszcze pociąg.
pociągu Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter
A tu jeszcze jest tablica, to wam na spokojnie dogram. Praktycznie zostało tylko parę minut.
do stacji Warszawa Wschodnia.
No, pięć minut.
Planowy przejazd o godzinie ósmej pięćdziesiąt siedem przyjedzie z opóźnieniem około pięciu minut.
Czekaj, zaraz wam powiedzieć. No.
Opóźnienie może ulec zmianie.
Odjazdy.
Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Dobra. ósma pięćdziesiąt dwa. Jedzie na lotnisko. Modlin ten też jedzie na lotnisko, ale to do Modlina, to akurat nie wiem, czy on jedzie też na Chopina.
Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter Syrena do stacji Łódź Fabryczna przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Rogow, Tomuszów, Łukice stoi na torze szóstym przy peronie czwartym.
I dziewiąta dwadzieścia osiem też jedzie na Chopina. I kolejny dziewiąta pięćdziesiąt dwa też na lotnisko Chopina. Więc praktycznie pięćdziesiąt dwa dwadzieścia osiem to nawet częściej niż pół godziny. O, tak to przyjechał?
Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej pięćdziesiąt sześć.
No tak, to przyjechał ten Warszawa lotnisko.
Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Sprinter Syrena do stacji Łódź Fabryczna przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice,
A to jest jakiś R L. A to jest jakiś K M, a miało być S trzy. No ale dobra, pomijając. Jedzie na lotnisko, to jedzie na lotnisko.
stoi na torze szóstym przy peronie czwartym.
E, piszę na lotnisko. <laughs> To o, biegniemy daleko. Pod warunkiem, że się zatrzyma, także wszyscy biegną.
Pociąg przyspieszony lotnisko G L ze stacji Modlin do stacji Warszawa Lotnisko Chopina wjeżdża na tor czwarty przy peronie Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No dobrze. No, czyli wszyscy biegną. Eee, wszyscy biegną. No i po prostu leci, znaczy jedzie linia S dwa, S trzy i ten R L Warszawa.
Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej pięćdziesiąt.
To jest właśnie ten nowy, który widziałem na aplikacji, ale dokładnie nie widziałem, co to jest.
Pociąg przyspieszony lotnisko
Eee, i, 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 i.
L do stacji Warszawa Lotnisko Chopin jedzie za czwartego przy peronie trzecim.
Ten jeden pociąg chyba leci ze Śródmieścia, czyli tam troszeczkę dalej, a drugi jedzie tutaj z centralnego, więc trzeba też uważać.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Przyjemnej podróży.
Dobra. Dobra, tutaj sobie siądę, bo tam się wszyscy pchają.
Warszawa Airport is departing from track four, platform three. Please stand away from the platform.
No i dobra. I jesteśmy w pociągu. dwadzieścia minut i jesteśmy na lotnisku, więc teraz tych pociągów jest trochę więcej, bo kiedyś, kiedyś był S dwa i S trzy, później tylko jechał jeden, no a teraz jedzie trzy, także jest dużo tych pociągów na lotnisko. O, tu jest jeszcze informacja. Czyli zatrzymuje się teraz Warszawa Centralna, Warszawa Zachodnia i później lotnisko, także e, no, dwadzieścia minut. Trzeba skasować bilet. No. Dobra, idę trochę dalej, żeby było więcej miejsca. Dobra, tutaj. No, także prosta, prosta sprawa. Dojazd do lotniska. Dobra. No i już jadę pociągiem właśnie na lotnisko. Bardzo, bardzo prosta sprawa. Fajnie, że teraz no, praktycznie trzy pociągi jeżdżą. Tutaj co, co, co można powiedzieć pół godziny. Yy, druga linia może jechać, to będzie może co piętnaście minut, musiałbym sprawdzić, ale na aplikacji jakoś tak było, że bardzo często jest. Jak nie to, to jeszcze jest autobus. Yy, no mówię, autobus w sumie jedzie tędy, tędy, tutaj wzdłuż tej drogi, później skręca i jedzie autobusem. Yy, ale mówię, już wezmę pociąg i pojadę pociągiem. Co prawda mogłem też jechać autobusem, żeby sprawdzić rzeczywiście, ile się jedzie, no ale teraz nie ma korków, to na pewno będzie może z dwadzieścia trzydzieści minut według rozkładu. A w normalne dni mogą być korki, więc można jechać i nawet do godziny, nie? Do centrum, więc lepszy jest pociąg. Tu za bardzo korków nie ma. No i teraz jak jest tak dużo tych pociągów, aż trzy linie, więc praktycznie można powiedzieć, że może co piętnaście minut coś tam jedzie, czy tam co dziesięć. No, dobrze. To tyle na to wideo, bardzo prosta sprawa. No, na lotnisku będę, to już tam za bardzo nie mam co nagrywać. E, prosta sprawa i ten, i, i wydaje mi się, że to będzie bardzo proste dla Was. Podróżowanie w Warszawie nie jest jakieś takie skomplikowane. Dwie linie metra. E, można sobie ściągnąć właśnie aplikację jak dojechać i wszystko też pokazuje. W Google też można sobie zobaczyć.
Stacja Warszawa Zachodnia.
Hmm. O, no nowa, nowa stacja, którą wybudowali w końcu. Skończyli, może tak? No. Także budowali to bardzo długo. W końcu ukończyli. Super sukces jest. <laughs> Warszawa Zachodnia.
Dobrze, to tyle na to wideo. Witajcie ponownie, dojechałem na lotnisko. I tutaj widzicie, jest kolejny pociąg S dwa albo S trzy. Ten jest e, jakiś inny, R L, e, regionalne jakieś linie. No nieważne. Jak patrzyłem na, na aplikacji, jak dojechać, to chyba co piętnaście minut jest jakiś e, pociąg albo autobus. Także później wam jeszcze wrzucę, e, no, później wam jeszcze wrzucę, no, jak często jeżdżą te pociągi bądź też autobusy z dworca centralnego, tak? No ja miałem akurat mieszkanie bardzo blisko dworca, więc prosty, ułatwiony dostęp. No i teraz idę na, idę na, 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 na lotnisko. Dobrze, prze-, przerwałem nagranie, ponieważ no tutaj ten obcokrajowiec się właśnie zapytał, jak dojechać. Nie wiedział właśnie, jak dojechać pociągiem, czy gdziekolwiek, czymkolwiek. Chciał jechać do centrum i akurat się pytał, jak właśnie ma dojechać. Więc na chwilę przerwałem nagranie, żeby mu pomóc. Tak, i teraz... Yy, o, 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 która jest godzina? No dobrze, i teraz widzicie, tu też jest tablica odjazdów. dziewiąta dwadzieścia pięć odjeżdża ten S dwa, czyli tamten pociąg, który stoi, stoi z tamtej strony. Ja tym dopiero przyjechałem, więc on wyjedzie troszeczkę później. To może być ten K M Modlin. No tak, może być ten K M Modlin, czyli dziewiąta czterdzieści pięć. Eee, I później jest dziewiąta pięćdziesiąt dwa, no to jest trzydzieści minut i później jest dziesiąta dwadzieścia pięć. No to praktycznie co pół godziny jeździ, tak? A, no i coś tu się zepsuło. <laughs> No, ale tutaj są odjazdy, odjazdy właśnie do, do centrum, także te wszystkie. No dobrze, właśnie byłem na tablicy i, i miałem kolejnego turysta, akurat Polaka, który też nie wiedział, jak ma dojechać. Także widzicie, chyba te filmy będą bardzo potrzebne, ponieważ są osoby, które nie wiedzą, jak dojechać, stoją na, można powiedzieć, stacji kolejowej, pociągi są. No, trzeba tylko troszeczkę przeczytać informacje na tablicy i można, można po prostu użyć ten, ten pociąg. A mimo wszystko osoby nie wiedzą, pytają, nie, jest, nie są pewni. Oni chcą do, wszyscy dojechać do Starego Miasta, no ale do Starego Miasta się nie da, bo pociągiem jedziesz tylko do centrum i tam później trzeba się przesiąść, tak? O, tu tutaj pan kolejny szuka, pewnie nie wie gdzie, co i jak. Tutaj kasy biletowe, a czy automaty biletowe można sobie kupić. Hmm.
No, także widzicie, yy, chyba jest potrzeba nagrywania takich filmów, tylko trzeba po prostu yy, rozpromować kanał, żeby dużo osób mogło oglądać i wtedy łatwiej troszeczkę jechać. No mówię, ja kiedyś jak jechałem prywatnie do Paryża, też musiałem no, dużo czasu spędzić, żeby się dowiedzieć właśnie, jak to wszystko działa, jak te pociągi działają, jak, jak te tramwaje działają, bo nie wiedziałem, nie wiedziałem, jakie bilety. Oczywiście są jakieś strony, gdzie można to wszystko przeczytać nawet po polsku, bo ktoś tam zrobi, jakaś Polonia, która tam mieszka, no ale mimo wszystko trzeba to wszystko jeszcze doprecyzować, sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda i jeszcze samemu troszeczkę to, że tak powiem, przetrawić i się nauczyć, nie? Niby wszystko proste, ale nie zawsze dla każdego, nie? Mówię, no tu akurat Warszawa, to ja wiem, jak to jechać, ale inne kraje troszeczkę inaczej, trzeba się troszeczkę dopytać, ale no mówię, no ja będę podróżował, żeby właśnie wam ułatwić i widzicie, tu jest też opisane winda, jedziemy do góry, odloty, no odloty i przyloty, nie? Co prawda wszystko, nie? Dobra. Dzisiaj mam tylko jedną walizkę taką małą, więc podróżuję z jedną walizką małą, taką do samolotu, więc no trochę łatwiej. Trochę łatwiej nagrywać, tak? O, widzicie, tam, tam stoją osoby, może też jeszcze dogram. Tam stoją osoby, tam jest właśnie bus. Eee, czy, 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 czy. O, tam odjeżdżają właśnie busy na, na miasto, a na górę busy przyjeżdżają tam, czyli wyżej jest jeszcze jedno piętro i tam busy przyjeżdżają z miasta, a tutaj odjeżdżają do miasta. No i tutaj mamy prostą sprawę, tu mamy te, te linie zielone, takie wiemy, gdzie mamy iść, tak. No tu jest prosta sprawa, bo tutaj mamy, o, do góry jest, od, odloty są do góry, więc ja stamtąd przychodziłem, stamtąd przychodziłem, a muszę trochę zmniejszyć. Dobra, ja stamtąd przychodziłem, kiedy przyleciałem, a tutaj są odloty, więc prosta sprawa. O. No, jestem trochę wcześniej, ale to sobie spokojnie coś zjem, wypiję kawę. Może zrobię jakąś krótką edycję na szybko. No, najlepiej mi to robić na komputerze, nie na telefonie, ale... No i mówię, widzicie, jak z walizkami, no to trzeba troszeczkę, trzeba troszeczkę szybciej przyjechać. To jest pewnie do, do Londynu, ale nie jestem pewien, no ale trochę ludzi jest. Może mi się uda przejść, nie wiem. Przepraszam. Przepraszam. No, czyli tutaj walizkę trzeba oddać, a ja niestety tylko, znaczy niestety, niestety z taką malutką, więc biorę do środka. Ale, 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 no i tutaj takie lotnisko jest, także to wszystko. Dobrze, tam może pójdę na górę albo tam, chyba muszę iść w tamtym kierunku.
Witajcie. Kawa na lotnisku, Costa Coffee. dwadzieścia sześć siedemdziesiąt pięć to jest duża kawa, a średnia kawa złotówkę taniej. Jak normalnie w Warszawie w centrum kawa kosztuje piętnaście szesnaście złotych, no to tutaj dwadzieścia sześć, także <laughs> nieźle kroją za kawę. No a cóż, korporat. Czekamy na wejście na samolot do Londyn Luton. Już pakujemy się powoli.